Dojrzewanie to proces trudny. Trudny dla nastolatków, ale trudny też dla rodziców, bo trzeba o tym porozmawiać, trzeba wyjaśnić, nie zawsze potrafimy, nie zawsze wiemy. I to jest jedna trudność. A druga trudność, o której dzisiaj będziemy mówili, to żeby mieć pewność, yy, czy to dojrzewanie przebiega prawidłowo. Bo to też jest bardzo, a to przede wszystkim jest bardzo ważne i to też może skomplikować sprawę. Dlatego dzisiaj będziemy mówili o zaburzeniach dojrzewania u dzieci, hormonalnych zaburzeniach dojrzewania u dzieci. Czy to jest częsty problem, że to zaburzenie, czy to jest na, nabierający na sile problem zaburzeń dojrzewania?
Nie jest na szczęście częsty, ale no oczywiście z perspektywy praktyki endokrynologicznej, no to tych pacjentów jest całkiem sporo.
Tak, to prawda. Z twojego punktu widzenia pewnie jest...
Ale z perspektywy pediatry nie aż tak dużo, natomiast bardzo ważne jest, żeby jednak to wyłuskać, prawda? I żeby, żeby te przypadki, gdzie to dojrzewanie y, nie przebiega prawidłowo, zidentyfikować i, y, i żeby zacząć jakąś diagnostykę i ewentualnie leczenie.
Ja dobrze mówię, że to jest trudne z tego punktu widzenia, bo po pierwsze, pewnie rodzice nie wiedzą wszystkiego, pewnie dużo rodziców wie mało na temat dojrzewania, jak ono powinno przebiegać, a jeszcze do tego dochodzi, że trzeba dziecko obserwować i to obserwować właśnie poprzez te kwestie intymne. To jest potrójnie trudne, domyślam się.
Tak, to jest oczywiście temat wstydliwy w naszym społeczeństwie. Dzieci też się wstydzą, dzieci się gdzieś zasłaniają, ale jak najbardziej rodzice mogą nie wiedzieć. To, to jest wiedza specjalistyczna. Warto w tym kontekście jednak zgłaszać się na wizyty bilansowe do pediatry, czyli takie, takie ta, z, z kilkulatkiem już tak, na, tak, tak.
Z nastolatkiem. No tak, kilkulatkiem już, nie? Bo to rzeczywiście.
Czyli to są te wizyty, kiedy najpierw pielęgniarka w szkole tam pomierzy, poważy, zmierzy ciśnienie i potem jest ta karteczka dla rodzica, gdzie rodzic coś tam wypełnia, wychowawca wypełnia, a na samym końcu ma się zgłosić do swojego lekarza. Część rodziców to tak traktuje po macoszemu, mówi, a nie oddamy, a po co, przecież widzę, że z moim dzieckiem jest wszystko dobrze.
Mhm.
Ale jednak to ten bilans, gdzie pediatra czy lekarz rodzinny tak patrzy na to dziecko tak obiektywnie, a nie subiektywnie przez pryzmat rodzica, jest bardzo ważny i tam też to dojrzewanie jest oceniane.
No bo to też ciężko, bo to jest jeden sposób, ale to też ciężko ocenić na pierwszy rzut oka, bo z tego, co ja tu widzę, już mówiąc otwarcie, to chodzi przecież też o wielkość jąder na przykład, o, chodzi o to, jak rosną piersi.
Dokładnie.
To są no, trudne do obserwacji, to trzeba tego malucha rozebrać, dzieciaka, nastolatka, rozebrać i obejrzeć.
Nastolatka. Mhm.
To nie jest kwestia spojrzenia na dziecko ubrane przez dżinsy, przez koszulę. To trzeba y, tego młodego człowieka, młodą dziewczynę, młodego chłopaka rozebrać. Trzeba obejrzeć piersi. To jest kwestia wielkości jąder. Y, no, kwestia tego, jak to nagie ciało się y, kształtuje. Czy my powinniśmy w domu oglądać swoje dzieci w ten sposób? Czy z- próbować zachęcić, albo chociażby nawet o tym rozmawiać, jeśli nie da się, no wiadomo, nic na siłę oczywiście, Ale poprzez rozmowę i poprzez przykład też pokazywania ciała, dawać, że trzeba o tym mówić, trzeba to obejrzeć.
Y E, powiem tak, te kwestie intymności jakby mm, zostawiam to do decyzji rodziców. Są rodziny, w których nagość nie jest żadnym tabu. Są rodziny, gdzie, e, się jednak zasłaniamy, nie kąpiemy się razem z dziećmi, nie chodzimy, e, na golaska od pewnego wieku, e, dziecka. Natomiast, e, bardzo jest dobrze, jeżeli, ym, jeżeli dzieci nie wstydzą się, jeżeli rodzice po pierwsze mają normalne podejście do tych tematów.
Bo sam temat wybrzmiewa.
Tak, sam, dokładnie.
To już nawet nie chodzi o rozwijanie, ale sam temat, żeby wybrzmiał, że się teraz rozwijasz, że jeśli na przykład się nie umie na przykład rozmawiać, można też książki podsunąć o dojrzewaniu.
Jak najbardziej, ale też żeby, żeby w naszym słowniku funkcjonowały te wyrazy, y, typu, typu penis, typu pochwa, typu piersi, owłosienie łonowe, pachowe, y, włosy na nóżkach, włosy na rączkach. To jest normalne, córko, że masz włoski, synku, że masz, że ci się zmienia głos i tak dalej, żeby, y, żeby też dziecko wiedziało, że, że to jest coś naturalnego i że jeżeli zauważy jakieś niepokojące objawy, to, to zgłosi je rodzicowi, prawda? Po, po prostu powie, mamo, boli mnie jądro, na przykład mam zaczerwienione jądro. I, no i wtedy już albo rodzic sam obejrzy, albo pozostawia to w, w gestii specjalisty, czyli idzie, zgłasza się do lekarza. Może sobie wybrać, prawda? Z chłopcem może iść do pana doktora, z dziewczynką może iść do pani doktor, e, czy to do ginekolożki, czy to do pediatry, czy to do urologa, także, e, tutaj już jest zupełna dowolność, ale ważne, żeby się nie wstydzić, żeby to były normalne tematy, żeby obgadać z tymi dziećmi, e, kwestię dojrzewania, to jak ich ciało się będzie zmieniać, że te, te zmiany są, są normalne, są, e, nieuniknione, że, że ja też tak miałam, e, ja też miałam pierwszą miesiączkę, prawda, że są podpaski, że są, e, tampony, że, żeby to nie było takim tabu.
Tak, żeby one same przez to nie przechodziły, bo one wiadomo, przecież same się obserwują, same widzą, co się zmienia, nie ignorują tego. I najgorsze, co mogło być, żeby nawet jeśli pojawi jakiś problem, żeby chodziły z nim same, martwiły się i żeby on nie wyszedł na światło dzienne. No dobrze, to teraz to pytanie lekarskie bardzo ważne. Jak to powinno przebiegać? Jakie są objawy, jakie są zakłócenia dojrzewania, które możemy zaobserwować, jeśli zerkniemy na przykład na nasze dziecko w bieliźnie?
Mhm. Mhm. Y, Tak, więc zaczynamy. Pierwsze oznaki dojrzewania chcielibyśmy widzieć u, e, dziewczynki po skończonym ósmym roku życia, u chłopców po skończonym dziewiątym roku życia. Chłopcy trochę później dojrzewają.
Czyli do tego czasu mamy spokój.
Do tego czasu powinniśmy mieć spokój, jeżeli tak.
Chociaż niekoniecznie, bo może się zdarzyć tak i to pewnie zaraz powiesz, że to dojrzewanie znacznie się wcześniej i to też jest źle.
Mhm. Tak, dokładnie tak.
Ale mówisz, nie przerywam już, tak?
Także jeżeli, jeżeli będziemy mieć wcześniej troszeczkę oznaki, no to już jest to powód do skonsultowania tego z lekarzem, najpierw ze swoim pediatrą, e, potem ewentualnie z endokrynologiem dziecięcym i już cała ta machina diagnostyczna, e, gdzieś nam rusza.
Mhm.
Chcę też powiedzieć, że te granice dojrzewania się troszeczkę przesuwają, czyli, e, wcale nierzadko widzimy zupełnie zdrowe siedmiu i półletnie dziewczynki, którym zaczynają rosnąć piersi, e, albo pojawia się jakieś owłosienie, e, łonowe i to już, już być może za, nie, za jakiś czas te normy będą troszeczkę przesunięte.
Ale póki co to jeszcze nie jest norma i wtedy warto się zainteresować, czy to nie za wcześnie.
Póki co jeszcze nie jest norma i się po prostu konsultujemy, tak?
Mhm. Dobra.
Bardzo często zgłaszają się mamy z dziewczynkami, które E, zaczynają wyczuwać, y, guzek pod brodawką, gdzieś tam jedno, jedno piersiątko boli, drugie jeszcze nie. E, no jest to jakby normalny etap, czyli też ten rozwój piersi może przebiegać asymetrycznie, e, niekoniecznie obie naraz.
Ale bardzo dobrze się zgłaszają, że przychodzą i patrzycie, czy wszystko jest ok.
Tak, dokładnie.
Dobra, to jest jedna z kwestii. Te, no to jakie są, czyli tak, mm, bo to chyba jest tak, że musielibyśmy opowiedzieć o całym procesie dojrzewania, żeby wiedzieć, co jest zakłócone.
Czyli jeż- Tak, i myślę, że to wykracza chyba poza, poza to nasze krótkie spotkanie, jak to dojrzewanie przebiega. E, natomiast, e, no, dojrzewanie ma swoje sekwencje jakby i też na przykład nie byłoby prawidłowe, gdyby doszło do pierwszej miesiączki przed innymi jeszcze cechami dojrzewania bardzo wcześnie. Także też w tych przypadkach musimy się skonsultować.
Ale opowiedz to, powiedz proszę, bo to bardzo ciekawe.
Mhm.
Czyli jak ta kolej u dziewczyn powinna wyglądać, jeśli można tak z grubsza chociaż.
Mhm, mhm. Tak, możemy, oczywiście.
No, no.
Najpierw zazwyczaj albo się pojawia, albo się powiększają gruczoły piersiowe, albo pojawia się gdzieś owłosienie łonowe i pachowe, a dopiero po około dwa i pół, trzech latach pojawia się pierwsza miesiączka. Mamy też ten skok wzrostowy, który jest troszeczkę spokojniejszy niż u chłopców, trochę bardziej rozciągnięty w czasie, ale gdzieś takie sezony, gdzie dziecko wyrasta nam o dwa rozmiary, się będą pojawiać.
I to, to też jest przejaw dojrzewania.
Mówmy, to jest przejaw dojrzewania, mówmy tej dziewczynce, że jej proporcje ciała się będą zmieniać, że będzie taki moment, kiedy jej kończyny strasznie się wydłużą, będzie taka troszeczkę nieforemna, ale potem zaczną gdzieś biodra rosnąć, yy, yy, i ta sylwetka kobieca bardziej...
A te biodra przed miesiączką? Przed. O, tu nie ma takiej reguły.
Nie ma takiej reguły tutaj.
Jasne.
To jakby, no, to, to na spokój, tak.
Różnie też rosną, oczywiście. I to jest też ten kłopot w przypadku dojrzewania, że to różnie u każdego jest.
Mhm.
U jednego mniej.
Różnie, tak. Także te sekwencje nie, nie zawsze są takie same.
Ale ten najczęstszy problem, o którym mówiłaś, to te rosnące piersi i te guzki pojawiające się tam i że nie wszyscy wiedzą, że to jest ten początek, tak.
Mhm. Tak. Że to jest, to jest norma, tak. Zazwyczaj wychodzą z gabinetu z takim, z takim przekazem, że tak, że, ja, że, że dziewczynka ma już dziewięć lat i to jest norma. Zaczęło się dojrzewanie, wszystko jest w porządku i nie musicie robić U S G <laughs> piersi.
Dobra. Dobrze.
To jest normalne dojrzewanie.
Ale ten dziewiąty rok jest granicą. Wcześniej to ósmy, dziewiąty u chłopców, tak?
Ósmy u dziewczynek, dziewiąty u chłopców, tak.
I wcześniej trzeba się skonsultować z lekarzem, czy to nie jest za wcześnie, bo to też ma swoje negatywne konsekwencje, jeśli dojrzewanie zacznie się za wcześnie.
Skonsultować. Mm. Tak, jeśli zacznie się za wcześnie, najprawdopodobniej skończy się też wcześniej yy, i skończy się wzrastanie, także skończymy gdzieś z niższym wzrostem ostatecznym, niż wynika to z naszego potencjału, który gdzieś tam odziedziczyliśmy po rodzicach.
Rozumiem. Chłopcy. Jak dojrzewają chłopcy? Co, na co patrzymy, na co zwracamy uwagę?
Eee, u chłopców dojrzewanie zaczyna się od powiększenia jąder, e, też gdzieś w międzyczasie pojawia się to owłosienie e, płciowe, e, natomiast skok wzrostowy następuje troszeczkę później, mutacja troszeczkę później. Jest okolice no, jedenasty, dwunasty, trzynasty rok życia, natomiast u chłopców na pewno musi się rozpocząć dojrzewanie przed czternastym rokiem życia, u dziewczynek przed trzynastym.
Czyli w okolicach ten skok wzrostowy. Dobra.
Jeżeli To nie nastąpi, nie ma pierwszych oznak dojrzewania, to też musimy się skonsultować i musimy się podiagnozować.
Dobra. Czyli Ania, czyli tak naprawdę to nie jest aż tak kwestia aż takiego dogłębnego obejrzenia się na gości tak zupełnie. To są takie poszlaki, które jak sprytny rodzic to je wypatrzy gdzieś tam w przelocie, nie?
I, i ja bym to... I wypatrzy, ale ja bym tą odpowiedzialność z rodziców zrzuciła. To, to naprawdę pediatra oceni.
No widzę właśnie, że nakłaniasz mnie do tego, żeby lekarz.
Tak, tak, to, to pediatra oceni.
Czyli dobra, czyli mówimy przede wszystkim o tym.
Tylko zgłośmy się do tego pediatry, prawda, na ten bilans.
Tak. A my, naszym zadaniem, z tego co mówiłaś, i ja tak sobie teraz przetwarzam, mhm. że naszym zadaniem jest przygotowanie na to, żeby ten dzieciak był e, odważnie poszedł do lekarza i też był w, przygotowany na to, że mówimy o częściach ciała, mówimy o penisie, o pochwie, o piersiach i żeby on nie był nagle przerażony, że ten temat pierwszy raz w jego życiu się pojawia.
Hmm. Tak, tak, tak. I dzieci są przerażone, że tam prosimy, żeby zdjęły majteczki i pokazały.
Czyli naszym zadaniem jest przygotowanie do tej wizyty lekarskiej, nie?
Tak. Tak. Fajnie jest, myślę, powiedzieć dzieciom, że, że nasze części intymne naszego ciała, że to są nasze, że to jest coś, czego nie eksponujemy. Natomiast zupełnie okej jest odsłonić się przed lekarzem, że to jest normalny element badania lekarskiego i przed rodzicami. Natomiast też tutaj edukujmy, że żadne inne osoby bez twojej zgody nigdy nie mogą cię obejrzeć, prawda?
Tak, i to jest fajny element właśnie mówienia o tej cielesności, bo ta cielesność, ja tutaj też powtarzam z naszymi psycholożkami bardzo często, on, to jest niesłychanie ważne, żeby o niej mówić, żeby też dzieciaki były świadome, co można, czego kto nie może, co jest normalne, co jest swobodne, a co jest zakazane, zabronione.
Fajny trend też, jaki widzę na przestrzeni ostatnich lat, to że coraz to więcej mam, zazwyczaj to mamy, z nastolatkami zgłasza się do ginekologów dziecięcych, dziewczęcych na te pierwsze wizyty. Kiedyś to też było tabu, a teraz zupełnie normalnie dziewczynka ma czternaście, szesnaście lat i idziemy na taką zapoznawczą wizytę do ginekolożki, czy tam pana ginekologa. To nie zawsze się kończy bada- pełnym badaniem ginekologicznym, najczęściej jest coraz dokładnie.
Tak, bo to jest tak jak, jak myśmy mówili o zębach, to mówiłaś o tym, że z maluchem idziemy do...
Wizyta adaptacyjna.
i nie zawsze otwiera buzię, tylko taka właśnie, żeby zobaczyła, żeby pogadała, żeby, żeby przygotować właśnie na to samo miejsce.
Jasne, tak, żeby porozmawiać o miesiączce, żeby, żeby porozmawiać o higienie prawidłowej, żeby się oswoiła, no pewnie.
Żeby ta dziewczyna poznała tę ginekolożkę też na przykład, nie? Żeby, żeby jakaś relacja się narodziła.
Także to jest fajne, to jest akurat fajne, tutaj chwalę mamy, bardzo jestem z tego zadowolona, bardzo, bardzo jest to dobrze.
Dobrze, czyli przypatrujecie się swoim dzieciakom właśnie pod tym względem intymnym. Przede wszystkim jednak rozmawiacie z nimi, szykujecie ich na to, że będą dojrzewać, że mogą, żeby były gotowe na rozmowę na ten temat, a na samo oglądanie sprawdzacie do lekarza, bo to przede wszystkim łatwiejsze, bo to jest jednak ktoś obiektywny, a po drugie jest fachowcem i będzie widział dokładnie, czy wszystko przebiega w dobrym kierunku. Ania, bardzo ważna rzecz. Czy jeśli dochodzi do jakiegoś zaburzenia, dziecko zaczyna dojrzewać za wcześnie, albo to się przeciąga opóźnienie, czy są metody na to, żeby lekarze wpłynęli na ten proces?
Oczywiście, no pewnie, przedwczesne dojrzewanie leczymy, leczymy z programu lekowego, jest to leczenie bezpłatne e, dla rodziców i dla, dla dzieci. E, e, I przed tym leczeniem przeprowadzamy pełną diagnostykę, czyli musimy, musimy wiedzieć, czemu to dziecko przedwcześnie dojrzewa, czy przypadkiem, czy to jest takie, my mówimy, idiopatyczne przedwczesne dojrzewanie, najczęściej u dziewczynek.
Co to znaczy?
To znaczy, że po prostu z nieznanych bliżej przyczyn, czasem emocjonalnych, czasem niezidentyfikowanych, nagle uruchamia nam się oś hormonalna i dziewczynka wcześniej zaczyna dojrzewać. U chłopców wczesne dojrzewanie zawsze jest taką lampką ostrzegawczą, bo tutaj już częściej wchodzi nam w grę jakaś patologia i czy przypadkiem gdzieś jakiś guz się nie rozwija, czy przypadkiem jakieś coś, coś w mózgu nam inaczej się nie rozwinęło, także no też nierzadko wykonujemy i, i rezonans przysadki, rezonans głowy takiego pacjenta.
Mhm. Bo mogą być poważniejsze problemy.
Mogą być poważniejsze rzeczy, nie? Także, także bardziej u chłopców no to jest takie przedwczesne dojrzewanie jest bardziej alarmujące niż, niż u dziewczynek.
Dobra. Tym bardziej warto iść, nie?
Tym bardziej warto iść. Natomiast jasne, leczymy, leczymy tak długo, jak, jak to jest konieczne. Zaniechujemy w pewnym momencie tego leczenia i dojrzewanie postępuje sobie dalej. Czemu leczymy? Właśnie po to, żeby dać czas temu dziecku na urośnięcie.
Mhm.
Bo w momencie, gdy, gdy to dojrzewanie jest bardzo zaawansowane, to niestety estrogeny, ktoś zapyta, a skąd u chłopaka estrogeny? No z testosteronu. Z testosteron jest przekształcany w estrogeny. Wpływają na to, że fragmenty kości, które odpowiadają za wzrost na długość, się zarastają i że już się po prostu nie rośnie.
Aha.
Także głównie z tego powodu. Drugi powód to jest taki, że to małe dziecko jeszcze emocjonalnie nie jest na to gotowe, prawda? Ta ośmiolatka, żeby mieć tą miesiączkę, no nie, no to, to jeszcze, jeszcze dajmy sobie troszeczkę czasu.
No tak. No chociażby w grupach rówieśniczych, nie? To też będzie problem, nie?
Oczywiście, pewnie, pewnie.
Jak nie wszystkie, a ona pierwsza. Tak całkiem, całkiem pierwsza, nie?
I tak samo, tak, i tak samo leczymy też opóźnione dojrzewanie, czyli tak jak mówiliśmy, jeżeli u dziewczynek nie, nie mamy pierwszych cech pokwitania, dojrzewania, gdy mają lat trzynaście, u chłopców czternaście, albo gdy to dojrzewanie się zaczęło, ale ono nie postępuje, się zatrzymało z jakiegoś powodu, no to my też przede wszystkim identyfikujemy przyczyny, a później leczymy, po prostu leczymy hormonalnie, czyli niektórych, tak, tak, dokładnie dajemy.
Taka regulacja po prostu tego procesu.
Ale to też nie chciałabym, żeby, żeby rodzice rozumieli jako o Jezus Maria, dajemy te hormony, dajemy czasami te estrogeny, te tabletki antykoncepcyjne.
No właśnie, nie? Bo...
No nie, no my dajemy po prostu coś w zamian, coś tak jak niedoczynność tarczycy leczymy eutyroksem, tak jak niedobór żelaza leczymy żelazem, tak tutaj niedobory tych hormonów płciowych po prostu suplementujemy.
Tak, bo to może być trudniej zaakceptować, bo to się zawsze wydaje i myślę, że ta rozmowa nasza dotyczy też tego, że ludziom się wydaje, że to jest proces taki, który absolutnie naturalny i tylko sobie trzeba zostawić, że to jest takie coś, co nie jest związane z medycyną w żaden sposób, a nie jest, nie?
Mhm. No, no, to tak nie jest. Nie. Tak, no więc po prostu to, to nie jest, że my im dajemy coś więcej, coś ekstra, coś, co wpłynie, że oni jakoś tam bardziej będą inaczej wyglądać czy coś.
Nie, nie.
Nie, bo to jest kwestia zakłócenia bardzo poważnego, bardzo poważnego, bardzo ważnego dla człowieka procesu w jego, w jego życiu, nie?
Pewnie. Pewnie.
Tak. A miałem zapytać jeszcze, bo czasami u chłopców powiększają się piersi, nie?
Mhm.
To też są zaburzenia, nie?
O, właśnie, to jest też, czyli ta ginekomastia. I chciałam od razu powiedzieć, że u pięćdziesięciu procent chłopców w okresie dojrzewania, czyli u co drugiego chłopca, będzie taka przejściowe, takie przejściowe powiększenie gruczołu piersiowego, czyli to jest coś zupełnie normalnego.
Mhm.
Nie należy się tego wstydzić. Absolutnie nie można z tego drwić.
Bo to jest...
W sensie trzeba powiedzieć takiemu chłopcu, że słuchaj, nikt tam w tej szatni na W F-ie nie ma prawa ci dokuczać, bo to jest normalna sprawa, to co drugiego z was, e, to dotknie.
Mhm. Bo one potem wracają do swoich...
Zazwyczaj tak, zazwyczaj tak.
Tak.
E, bardziej...
Jeśli nie, to też jest wtedy kwestia do was.
Mhm.
Idziemy do was.
No, wtedy kwestia do nas, tak.
Chyba lepiej, jak one się powiększają, przyjść do was jednak i, i żeby to było pod waszą kontrolą, nie?
Okej, nawet żeby powiedzieć, żeby, żeby usłyszeć od nas, że jest okej, że, że to jest zupełnie normalne i, e, i, i że się tego nie wstydź.
Że na luzie. Luzik, nie? Bo jeśli nie, bo jeśli ten proces nie przebiega prawidłowo, to też możecie na niego wpłynąć, nie?
To też my się tym zajmiemy. No oczywiście, też my się tym zajmiemy. E, ginekomastia, czyli to powiększenie, e, piersi u chłopców, e, zdecydowanie jest większym problemem u chłopców z nadwagą i z otyłością, bo wtedy te, te piersi są jeszcze większe, e, gdyż jest tam też tkanka tłuszczowa i tutaj, e, i też jeżeli nie będziemy leczyć tej otyłości, to ten, te piersi takie większe pozostaną i potem często gęsto jest już, e, już temat dla chirurga plastycznego, żeby gdzieś to ogarnąć.
Mhm. Czyli w przypadku otyłości to jest większy problem i trzeba wtedy przyjść do, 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 no i z samą otyłością też oczywiście wtedy będziecie zwracać uwagę na to.
Tak, jest większy problem. Tak. I leczyć otyłość, leczyć chorobę otyłościową.
No właśnie, bo Ania, mieliśmy, mam wrażenie, że ten temat wyjaśniliśmy. Najważniejsze, żeby zwracać na niego uwagę. Mnie się wydaje, że on jest tak mało omawiany i tak właśnie jest takie przekonanie, że a, dojrzewanie to jest taki naturalny proces, idzie sobie swoją, albo późno dojrzewa, albo wcześniej, albo coś tam, a tam luzik. A jednak nie, trzeba zwrócić na to uwagę, to bardzo ważne. Ale drugie, że e, więcej jest tych zaburzeń hormonalnych w dzisiejszych czasach przez środowisko, tak?
Tak, może być. Mo-, może tak być. Faktycznie coraz to więcej się mówi o te, tych substancjach, tak zwanych dysruptorach endokrynnych. To są bardzo różne grupy substancji chemicznych, e, zanieczyszczenia też hormonalne, estrogenowe i tak dalej. I faktycznie dokładnie, ale ja i, i, i to się bardzo bada aktualnie, jest dużo badań na ten temat, natomiast em, ja mam takie przekonanie, że nie za bardzo jesteśmy w stanie się przed tym uchronić, żyjąc tak jak żyjemy, no bo przecież no, no nie przeprowadzimy się gdzieś do Puszczy Białowieskiej, nie odetniemy się od wodociągów.
Jedzenie, żyw- żywność, nie? No tak.
No, no nie, no gdzieś, gdzieś to zanieczyszczenie, no jest, no tak, no fajnie, możemy coś robić, żeby to zminimalizować, używać tych bardziej eko, nie wiem, dezodorantów, prawda, gdzieś może tą wodę niekoniecznie z tych butelek plastikowych, ale to jest wszędzie.
No bo to jest żywność, powietrze, woda. Zastanawiać się nad tym, co jemy. Mhm. Bo to jest wszędzie, nie?
No to, to, to jakby bardziej jest to temat dla naszych, e, włodarzy, dla, dla organizacji, dla, dla państwa, żeby chronić to środowisko, niż tak jednostkowo dla nas.
I dla naszych dietetyczek też, o których tu mówimy, bo wiedzą, to będziemy mówili, ale dobrze, że no ważne, żebyśmy wiedzieli, co ważne, co najważniejsze, wpływ środowiska jest, ale ważne, żeby rodzic wiedział, obserwował, rozmawiał, zaprowadził do lekarza i że ten proces można...
I dla naszych dietetyczek, jasne. Żeby to nie był temat tabu.
Tak.
Dojrzewanie to nie jest temat tabu. To też bardzo się cieszę, że w szkole się na ten temat rozmawia, na tej edukacji zdrowotnej.
Mhm. Tak.
Eee, no.
Ale sama wiesz, no to tak jest i ciągle pokutuje, nawet chociażby z tym nazewnictwem.
<laughs>
Nie mamy takiego nazewnictwa. No ono tu jest medycznie, erotycznie to już w ogóle nie mamy tego nazewnictwa, żeby ze sobą pogadać, to, to już w ogóle nie powiemy.
No, no, tak, to kuleje, to kuleje.
Ale nawet jak ty mówiłaś tutaj penis, pochwa, piersi, to też mówiłaś z taką...
Tak. Ale to może być też siusiak, tak? To też jest okej.
Tak, jasne.
<laughs> To też jest okej, ale żeby...
Nie, właśnie teraz ćwiczymy o to, żeby mówić głośno i wyraźnie, bo sama nawet zapytałaś, czy można powiedzieć.
Dokładnie.
No, ale jest, czyli ciągle to w nas, nas po...
No, zapytałam, tak.
Nie, to nie jest kwestia błędów, to jest kwestia ostrożności też, delikatności, no bo jednak skoro w społeczeństwie jest pewna obawa przed mówieniem o tym, no to człowiek jak występuje tym mówi, to też stara się być delikatny, żeby niczyich uczuć nie obrazić po prostu.
Mhm. Tak.
Więc nie obrażajmy się na te słowa, nie obrażajmy się też na proces dojrzewania. Myślę, że to dobra puenta. Dziękujemy serdecznie, zapraszamy, żebyście kliknęli kolejny film, a ja z dumą, że poruszyliśmy ten temat, dziękuję Ci serdecznie i do zobaczenia.
Dziękuję również.